Cześć, jestem w Sokołowsku. To kiedyś tutaj było sanatorium fajne, ale padło koło Mieroszowa. Jak się z Wałbrzycha jedzie i deszcz mnie zastał. W latach pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć tutaj mieszkał Krzysztof Kieślowski. Znacie chyba. Polak, reżyser, filmowiec, scenarzysta w tym domu. I ja po prostu jestem tutaj. No i co mogę powiedzieć? No nic nie mogę powiedzieć, bo pada deszcz. O, tu jest pensjonat Tannenberg. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku mieszkalno-usługowych Krzysztof Kieślowski. Tu jesteś, dlatego wam pokazuję. Może trochę odejdę, to wtedy pokażę. No ale deszcz mi pada. No. Przejdę na drugą stronę i wam pokażę. Z parasolką idę. O, tak wygląda ten, ten dom. Jestem pod parasolką, także widzicie, tutaj mieszkał Krzysztof Kieślowski w Sokołowsku. Taka urocza miejscowość. Teraz się rozpoczynają tutaj szlaki w góry.